Koleżanki i koledzy, nie możemy zgodzić się na to, że nieudolne rządy, brak umiejętności, brak programu dla edukacji będą rekompensowane atakami na nauczycieli, że winę za wszystko będą rządzący przerzucali na nas, ewentualnie jeszcze kazali dzieciom powtarzać egzaminy. Za to ktoś powinien ponieść odpowiedzialność. Ale najłatwiej jest powiedzieć, że to nauczyciel jest winien, chociaż on tutaj jest Bogu ducha winien, bo nie miał w tej materii nic do powiedzenia. Koleżanki i koledzy, ja chciałem podziękować moim kolegom z Solidarności za to, że zorganizowali tą dzisiejszą pikietę. Dziękuję członkom Solidarności za to, że odpowiedzieli pozytywnie na ten apel. Dziękuję członkom Związku Nauczycielstwa Polskiego, że także zechcieli w tej pikiecie wziąć udział. Ale ja mam nadzieję, że nie zabraknie nas wspólnie. Ale
Nie może być tak, że zamyka się szkoły, a nas straszy się tym, że podniesie się pensum, bo w tym momencie ponad 100 tysięcy z nas będzie musiało wylądować. Oczywiście, szanowni Państwo, oczywiście to, co Oczywiście, szanowni Państwo, oczywiście to, co powiedział przed chwilą pan prezes Broniarz, dotyczy nas wszystkich. Oczywiście strajk. Nie może być tak, że zamyka się szkoły, a nas straszy się tym, że podniesie się pensum, bo w tym momencie ponad 100 tysięcy z nas będzie musiało wylądować. Dlatego, że wspólną sprawą jest to, byśmy mieli prawo odchodzenia na wcześniejszą emeryturę. Dlatego, że wspólnie mamy prawo, by uczyć w normalnych szkołach, w normalnych klasach. Wreszcie godziwe wynagrodzenia dla nauczycieli. Dlatego, że wspólną sprawą jest to, byśmy mieli prawo odchodzenia na wcześniejszą emeryturę. Dlatego, że wspólnie mamy prawo, by... Szanowni Państwo, ja już wymieniałem na początku, witałem różne branże, ale wiem, że głos chciał również zabrać przewodniczący sekcji nauki, bo my mówimy o szkole, o tym, gdzie dzieciak...